Siema, witam was w kolejnym unboxingu. Przyszła do mnie paczka. Nie wiem, co jest w środku, bo nie zamawiałem nic z tej strony. Więc nie jestem pewien. Tutaj tylko sobie wyciąłem wcześniej y, kartkę z danymi moimi i Manley Patriot. Mam, żeby nim postaram się to otworzyć. Czy nie postaram się, tylko nim to otworzę. Nie wiem, co to jest, bo zamawiałem nóż, ale zamawiałem go dosłownie wczoraj i dlatego... O! A jednak. Trochę niespodzianka. Z przodu X COM, pod spodem Combat. O! Ruszyłem kamerę, sorry. Nie ma pudełka, myślałem, że będzie pudełko. Bo nie ma z tego, co widzę. Przygotujcie się. Ohohoho. Taki nożyk mały. Do E D C. Cold Steel Black Bear Bowie. I badziewna pochwa. Cold Steel. <laughs> To mogę sprawdzić, czy on tnie. Jak to Cold Steel, fałszywka jest bardzo ostra.
Tak, zostawcie łapkę w górę dla tego noża, jeżeli chcecie filmy <laughs> z jego udziałem zobaczyć. Siemanko!